Dzień dobry, nazywam się Krzysztof Tułecki. Jesteśmy na plantacji cebuli należącej do pana Artura Juskowiaka. Pan Artur osobiście opowie nam o zaletach wykorzystania systemu nawadniania kroplowego opartego na taśmie D1000, którą dostarczyła firma HA-DWA-O z Gniezna, która wykonała również projekt całej instalacji. Od pana Artura dowiedzą się Państwo, w jaki sposób system mikronawadniania zwiększył jego plon, dał mu więcej czasu i przyniósł więcej oszczędności.
Dzień dobry, nazywam się Daniel Pertek. Jako firma HA-DWA-O dostarczamy systemy nawadniania kropelkowego na terenie całej Polski. Działamy głównie z rolnikami i jeżdżę po terenie, doradzam rolnikom i pomagam wdrożyć ten system, bo często jest to całkowitą nowością i czymś odmiennym, także nie każdy od razu pojmuje co, jak po kolei. Jeżdżę, pomagam, doradzam, pomagam w montażach i pomagam uruchomić, żeby to wszystko działało sprawnie i efektywnie.
Daniel, powiedziałeś, że na co dzień pracujesz z rolnikami. Powiedz nam, jak wygląda proces projektowania, jakich informacji potrzebujesz do projektu i do wyceny systemu nawadniania kroplowego?
Przede wszystkim trzeba zacząć, o jakiej uprawie rozmawiamy i w jakim rozstawie rzędów ta uprawa jest prowadzona. W cebuli funkcjonuje wiele rozstawów, 1,30 m, 1,50 m, tak jak tutaj mamy 2,25 m. W innych uprawach też różnie to wygląda. Także musimy od tego zacząć i od źródła wody. Jakie jest to źródło wody? Czy jest to studnia, czy jest to woda otwarta, jak staw czy jezioro, oraz jaka jest wydajność tego źródła wody. Oprócz tego jeszcze potrzebujemy wymiary tej działki i to w sumie wszystko, od czego trzeba zacząć, żeby przygotować projekt i wycenę. Razem z panem Arturem współpracujemy od 5 lat i od 5 lat wdrażamy system nawadniania kropelkowego w jego gospodarstwie. Od 3 lat w sumie wprowadziliśmy tutaj automatykę i całość, w sumie już wszystkie pola tutaj zarządzane są przez aplikację w telefonie. Nie ma potrzeby nawet przychodzenia na te pole, możemy to sobie wszystko uruchomić zdalnie. Jest podgląd na żywo, także mamy rzeczywisty obraz sytuacji, jaka jest na polu.
Nazywam się Artur Juskowiak, pochodzę z Kruszwicy, prowadzę gospodarstwo 100-hektarowe. Z kropelką zacząłem, gdy uprawiałem pierwszy raz 5 lat temu ogórka. Na następny rok zrobiliśmy pokaz właśnie nawadniania kropelkowego. Pokazało to bardzo duży wzrost plonów i zostałem przy tym. I rozwijam się dalej. Uważam, że na dzień dzisiejszy nawadnianie kropelkowe daje mi to możliwość nie pochłaniania tyle czasu przy nawadnianiu deszczownia. Uruchamiam program i codziennie mogę 10 hektarów czy ileś hektarów więcej mogę nawadniać kropelką. Nawożenie, nawadnianie to jest jedna podstawa właśnie tutaj, że nawadnianie kropelkowe jest naprawdę numer jeden, bardzo dobre.